Słuchajcie, Bruk powrócił do olsztyńskiego amfiteatru. Za chwilę odbędą się zawody HIPHOP European Challenge, także sprawdźcie, co się dzieje na parkiecie.
1, 2, 1, 2, 3, kick it.
I was judging and I really had the great opportunity to be another time a judge at the Bruk Festival, bring good potential to the finals. And yeah, it was really great to see that. It's great. It's a great experience for me as well to be here in Olsztyn. It's really great to see that people come here and do something for themselves and really representing the whole HIPHOP culture. It's a good thing, and I'm happy to be a part of it.
What the part of character is the most important for the dancer?
I would say that to have a mixture of being humble, and if you step into the dance center, you kill it. And when you step out of the dance court, you're humble, respect. You always respect the other person because you don't fight against each other. At the end, you do something for the HIPHOP culture and you bring everything to the top. So a mixture of being humble and being tough to each other.
Jest z nami Paulina, która wygrała HIPHOP European Challenge tutaj w Amfiteatrze Olsztyńskim. Powiedz, czy spodziewałaś się wygranej?
Nie. <laughs> Ogólnie to są moje czwarte zawody w życiu, tańczę 2 lata. I ogólnie byłam w strasznym stresie tutaj zatańczyć, ale jak się udało. Po prostu.
I co teraz odczuwasz? Dumę, radość?
Mobilizację do dalszej pracy, do rozwijania się i tyle.
To może przyjedziesz w przyszłym roku do nas na Bruk?
<laughs> Oczywiście, że tak.
1, 2, 1, 2, 3, kick it.